Za nami cztery rundy rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski. Rywalizację w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim rozpoczęła jubileuszowa pięćdziesiąta edycja rajdu Świdnickiego Krause. Potem kierowcy ścigali się w trzech rundach szutrowych: rajdzie podlaskim, Orlen Rajdzie Polski i rajdzie Żmudzi. W każdej rundzie do zdobycia było maksymalnie trzydzieści pięć punktów. trzydzieści za zwycięstwo w klasyfikacji rajdu i pięć za najszybszy czas Power Stage'u, czyli jednym dodatkowo premiowanym odcinku specjalnym. Na półmetku sezonu na piątym miejscu w klasyfikacji generalnej plasują się Gabryś i Dymurski, którzy zgromadzili czterdzieści pięć punktów. Czwarte miejsce z dorobkiem siedemdziesięciu jeden punktów zajmują jadący równo i szybko Lubiak i Dachowski. Trzecia lokata należy do Wróblewskiego i Wróbla. Załoga Orlen Teamu wygrała rajd Świdnicki i utrzymała prowadzenie po rajdzie podlaskim, ale Wróblewski i Wróbel nie wystartowali w rajdzie Polski i spadli na trzecie miejsce.
Dowozimy na każdym rajdzie punkty, nie popełniamy głupich błędów. Eee, Okej, teraz na tym rajdzie były jakieś błędy, ale one wynikały z walki i po prostu z jakiegoś tam ryzyka. Eee, więc e, no wszystko się układa w miarę zgodnie z planem, może nie idealnie, ale w miarę zgodnie z planem.
Na drugiej pozycji znajdują się Grzyb i Binienda. Dwukrotny mistrz Polski nie wygrał żadnej rundy, ale dwa razy stał na podium i zgromadził dziewięćdziesiąt jeden punktów.
Przegraliśmy zwycięstwo na Świdnicy na ostatnim O S-ie, tu przegraliśmy drugie miejsce na ostatnim O S-ie. E, Białystok pojechaliśmy bardzo słabo. No Rajd Polski uważam, że to nie mogliśmy pojechać lepiej, po prostu to było nasze miejsce na tym rajdzie w szeregu.
Bezapelacyjnymi liderami są Kristensson i Johansson. Szwedzi w każdej rundzie stali na podium. Wygrali dwa rajdy Podlaski i Żmudzi, co daje im aż trzydzieści dwa punkty przewagi w generalce. Kristensson i Johansson zdobyli też najwięcej punktów w klasyfikacji Power Stage'ów, osiemnaście, i wygrali najwięcej O S-ów, dwadzieścia sześć. W klasyfikacji generalnej samochodów napędzanych na jedną oś przewodzą Sroka i Kielar z dziewięćdziesięcioma dziewięcioma punktami.
No staramy się jechać w tym roku troszeczkę tak mądrzej i nie atakować wszędzie, gdzie się da, i po prostu nareszcie może jakoś dojrzale i coś dowieść, jakiś tytuł, bo tak to y, cały czas zawsze jakieś tam pasmo niepowodzeń było.
Kolejne miejsca zajmują Bonder Heller sześćdziesiąt siedem punktów oraz Predko Sadowski sześćdziesiąt dwa punkty. W tym sezonie wprowadzono również klasyfikację szutrową, a rajd Żmudzi był ostatnią rundą na tej nawierzchni. Szutrowymi mistrzami Polski zostali Kristensson i Johansson, którzy wyprzedzili Grzyba i Biniendę oraz Lubiaka i Dachowskiego. Szutrową klasyfikację dwa W D wygrali Sroka i Kielar. W sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim zaplanowano dziewięć rund R S M P. Najbliższa to Marma trzydziesty pierwszy rajd rzeszowski.